Konsumenckie A B C. Zakupy i usługi w globalnej wiosce, czyli co i jak w sporze z zagranicznym przedsiębiorcą. Podcast przygotowany przez Fundację ProPublika. Agnieszka Kopacz-Domańska, zapraszam. Wymarzone buty czy wyczekany telefon kupione u zagranicznego przedsiębiorcy i nagle niemiła niespodzianka. Odkleja się podeszwa, a telefon jest wyraźnie mocno zarysowany albo nie działa. To tylko jedne z problemów, jakie możemy mieć w przypadku zakupów u zagranicznego przedsiębiorcy. Co w takiej sytuacji? Co możemy zrobić? O tym opowie Karol Musz, koordynator Europejskie Centrum Konsumenckie w Urzędzie Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Jakie prawa przysługują nam w sporze z zagranicznym przedsiębiorcą, u którego dokonujemy zakupów?
Najprościej powiedzieć w takiej sytuacji, że przysługują nam takie prawa, jakie przysługują nam w naszym kraju. W związku z tym, że operujemy wszyscy na, w Unii Europejskiej na przepisach płynących z dyrektyw, które dają, można powiedzieć, takie same uprawnienia konsumentowi, niezależnie od tego, w którym kraju członkowskim on się znajduje. Najprościej powiedzieć w jednym zdaniu, że mamy takie same prawa jak konsument z Litwy, z Łotwy czy z Hiszpanii. Natomiast rozwijając ten temat, odpowiadając na pytanie szerzej, zależy, jakiego typu problemy napotykamy na swojej zakupowej drodze.
No właśnie, jakiego typu mogą to być problemy? Z jakimi problemami możemy się spotkać, kiedy właśnie dokonujemy takich zakupów u zagranicznego przedsiębiorcy?
I tutaj powiem z perspektywy Europejskiego Centrum Konsumenckiego, które rozpatruje w rocznie, w zeszłym roku przynajmniej około siedmiu tysięcy sporów transgranicznych. Najczęściej, i to jest domena naszego kraju i naszych konsumentów, którzy kupują za granicą najczęściej obuwie. To jest coś, co jest absolutnie typowe dla naszego kraju. Dotyczy to też i zakupów wewnątrz polskich, tak bym to nazwał. Potwierdzają to również rzecznicy konsumentów oraz różne stowarzyszenia, organizacje konsumenckie, które zajmują się tymi problemami na tej płaszczyźnie krajowej. I tutaj to obuwie ma to do siebie, że zawsze ta przysłowiowa część obuwia odpada. Czy jest to podeszwa, czy jest to jakaś inna część. I to jest ten problem, który pojawia się na pierwszym miejscu, czyli taki problem, który jest dość błahy.
ale jest on powtarzający się absolutnie najczęściej. I wtedy taki klient, któremu taka podeszwa czy inna część obuwia odpadła, musi pamiętać o tym, a to też jest jeszcze jedna kwestia, bo to jest jeszcze ciekawe, kiedy ten obuw został zakupiony, bo przepisy od pierwszego stycznia się w Polsce zmieniły i zresztą nie tylko w Polsce już te przepisy hulają. Jest coś takiego jak ciężar dowodu i tutaj po stronie przedsiębiorcy ciężar dowodu powstaje od momentu wykrycia, inaczej do roku od zakupu. Tak było kiedyś, czyli do pierwszego stycznia, a po pierwszego stycznia już tak naprawdę takiego, taki ciężar dowodu spoczywa na przedsiębiorcy cały czas. Czyli przedsiębiorca musi wykazać konsumentowi, najlepiej jakąś niezależną ekspertyzą, że to odklejenie przysłowiowej podeszwy nie było albo uszkodzeniem mechanicznym, albo usterką, która wynika z, na przykład z błędnego wykonania obuwia, za które to odpowiedzialność taki sprzedawca czy też producent, bo to są już inne kwestie, ponosi. Dlatego najczęstszymi problemami są właśnie takie, w których taki sprzedawca twierdzi, ale to jednak było uszkodzenie mechaniczne, w związku z tym my odpowiedzialności za takie uszkodzenie nie ponosimy.
Co w takiej sytuacji może zrobić ten biedny konsument, który zakupił właśnie te buty, przypuśćmy w sklepie internetowym z Francji i odkleiła się ta właśnie podeszwa, o której pan wspominał. Ten towar został kupiony online. Producent czy też sprzedawca zagraniczny robi nam problem z uznaniem tych naszych roszczeń. Co w takiej sytuacji dokładnie może zrobić konsument? Jak dokładnie walczyć o te swoje prawa?
Przede wszystkim nie powinien się poddać i powinien ocenić, bo też są dwa rodzaje ekspertyz. Jeżeli sprzedawca, załóżmy jest to firma X, daje ekspertyzę od swojego biegłego albo swojego rzeczoznawcy lub swojego jakiegoś eksperta, który jest zatrudniony przez firmę X. Wygląda na to, że jest to powiedzmy ekspertyza wewnętrzna, prawda? W związku z tym nie jest to ekspertyza obiektywna, więc zawsze taka ekspertyza czy taka opinia będzie faworyzowała sprzedawcę. Jeżeli to jest taka ekspertyza, która wskazuje na to, że nie jest ona obiektywna, wtedy nie powinien się poddawać i zgłosić sprawę do takiej, takiej instytucji, którą właśnie reprezentuję, czyli Europejskie Centrum Konsumenckie w Urzędzie Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Natomiast inna sprawa jest, kiedy taka ekspertyza wskazuje na to, że jest ona wykonana przez jakiegoś niezależnego eksperta. Sprzedawca czasami ma, to się zdarza z mojego doświadczenia rzadko, że oni wynajmują ekspertów takich powiedzmy zewnętrznych. Nie jesteśmy w stanie ocenić, czy oni są faktycznie zewnętrzni, skoro są to na przykład eksperci francuscy.
Też brakuje takiej, powiedziałbym, bazy, która by pozwalała weryfikować, cóż to jest za ekspert, ale jeżeli wskazuje nam rodzaj tej ekspertyzy, że jest to ekspertyza absolutnie niezależna, no to wtedy taki konsument powinien zaopatrzyć się we własną ekspertyzę i wtedy kontradyktoryjnie ten spór zaczyna się od nowa. I wtedy również można się zgłosić do Europejskiego Centrum Konsumenckiego, które właśnie w takich sprawach pomaga najczęściej, czyli jest to, powiedziałbym, bezpłatna usługa kojarzenia stron, czyli bezpłatna usługa kojarzenia sprzedawcy i klienta, konsumenta, w którym to nasi prawnicy oceniają prawnie sprawę, oceniają również sprawę faktycznie, czy ta usterka obuwia faktycznie jest widoczna, bo czasami też muszę stwierdzić, że wiele zdjęć, które jest nam przesyłanych, nie wskazuje absolutnie w taki sposób wyraźny, że mamy do czynienia z obuwiem, które jest uszkodzone. I wtedy, używając naszego centrum partnerskiego we Francji, jesteśmy w stanie skojarzyć obie strony i postarać się o polubowne rozwiązanie sprawy.
Ile trwa cały proces? Innymi słowy, w jak dużą cierpliwość musi uzbroić się konsument, jeżeli decyduje się na takie rozwiązywanie sprawy z przedsiębiorcą zagranicznym?
Odpowiedziałbym w ten sposób. Jeżeli jest to przedsiębiorca, który faktycznie istnieje, jest to przedsiębiorca, który ma pewną renomę na rynku, czyli jest to przedsiębiorca duży, taki, który jest dość znany, trwa to szybciej, ponieważ wtedy trzeba założyć, że ma on dział reklamacji. Są tacy przedsiębiorcy w Unii, którzy współpracują z Europejskim Centrum Konsumenckim i odpisują nam bardzo szybko. Są to takie duże sklepy obuwnicze, czy duzi przewoźnicy i, i różni inni przedsiębiorcy. Jeżeli jest to firma, która nie do końca jest taką firmą, w której ja bym chciał robić zakupy, to y, można powiedzieć, że to może trwać tygodniami, jak nie miesiącami, bo warto wskazać, że nie mamy środków przymusu prawnego. To są środki absolutnie miękkie, które kończą się w sytuacji, w której przedsiębiorca nam nie odpisze lub odpisze nam definitywnie, że nie, nie zgadza się na nasze postulaty, a postulaty są takie, aby uznał reklamację, prawda? Dlatego jeżeli miałbym wskazać jakieś widełki, to od dwóch tygodni do trzech miesięcy.
A co dzieje się w sytuacji, kiedy ten zagraniczny przedsiębiorca do końca nie chce uznać naszej reklamacji, idzie w zaparte? Co możemy zrobić w takiej sytuacji ostatecznej?
Jeżeli mamy problem z przedsiębiorcą spoza Polski, a jesteśmy konsumentem z Polski, to pamiętajmy o tym, że w każdym kraju Unii Europejskiej działają pozasądowe podmioty do rozwiązywania sporów. I są to tak zwane A D R-y, które są obecne w każdym kraju. W związku z tym wówczas, gdyby nam się nie udało rozwiązać sporu, a czasami nam się nie udaje. Taka skuteczność oscyluje z moich najnowszych danych w okolicach sześćdziesięciu ośmiu procent rozwiązywanych sporów, czyli te trzydzieści procent mniej więcej nie jest rozwiązywanych po myśli konsumenta. Wówczas mamy możliwość przekazania sprawy do podmiotu A D R w kraju, w którym znajduje się przedsiębiorca. Czyli tutaj najlepszym takim krajem, aby taką sprawę przekazać do A D R-u, są Niemcy. Tam jest ten system rozwinięty. Tak samo kraje skandynawskie. Troszkę gorzej to wygląda w krajach południowej Europy. Tam dostęp do tych organów jest dość limitowany, tak bym powiedział. Natomiast Wielka Brytania już w Unii nie jest, więc jeżeli kupujemy obuwie w Wielkiej Brytanii, to tutaj taki dostęp do tych organów A D R, czy na przykład jeszcze takiej europejskiej procedury w sprawach drobnych roszczeń, która też jest praktykowana przez nas, tylko nie już faktycznie, tylko odsyłamy konsumenta, wskazujemy mu wzory pism, wskazujemy mu wyjaśnienia, jak ma zrobić pozew, czy formularz, ponieważ to jest takie uproszczone postępowanie. I wtedy staramy się jak najlepiej zaopiekować takim konsumentem i wskazać mu dalsze drogi, a te, a te drogi istnieją. Ostateczność to jest opcja sądowa, przy czym w opcji sądowej nie możemy brać udziału, ponieważ nie mamy takich kompetencji. Możemy jedynie wskazać, który sąd jest właściwy, jak zrobić pismo, czy też co w tym piśmie wskazać, ewentualnie jeszcze to, co jest praktykowane, to udostępniamy dokumenty, które tworzymy sami, ponieważ na poczet postępowania sądowego absolutnie taka dokumentacja jest kluczowa i niezbędna. Stanowi pewne potwierdzenie tego, że coś faktycznie się w tej sprawie działo, także dla sądu to może mieć znaczenie. Staramy się, żeby jak najlepiej zaopiekować się tym konsumentem. Nie twierdzę, że zawsze nam się udaje wygrać, natomiast w większości przypadków jednak taki mały sukces jest.
To wsparcie oczywiście jest bardzo ważne. To wsparcie dotyczy wielu różnych spraw związanych właśnie z zakupami u zagranicznych przedsiębiorców. Inna taka sprawa, inny taki przykład. Konsument kupił telefon w sklepie internetowym prowadzonym w języku polskim. Został poinformowany, że telefon ma zostać przesłany z Chin, więc czas oczekiwania może wynosić około miesiąca. Paczka z towarem z Chin przez Holandię dotarła do konsumenta. Po jej otwarciu okazało się, że w środku był telefon zupełnie innego modelu niż ten zamówiony.
Konsument nie mógł dodzwonić się do sklepu, ale mailowo został poinformowany, że sklep chce rozwiązać sprawę. Dostał potwierdzenie, że odstąpienie od umowy zostało przyjęte, ale nie dostał adresu, na który mógłby odesłać ten telefon. Oczywiście bez możliwości odesłania towaru nie mógł liczyć na zwrot pieniędzy. Pisał do sklepu, ale bez odpowiedzi. No i okazało się, że ten sklep był zarejestrowany na terenie Wielkiej Brytanii. Ten konsument zgłosił się po pomoc do Europejskiego Centrum Konsumenckiego, ale jeżeli są tego typu podobne sprawy, co wtedy? Co w takiej sytuacji?
Nie mogę powiedzieć, że to są moje ulubione problemy, ale faktycznie takich spraw trafia nam się multum. To wynika, jakby to, co pani redaktor przed chwilą przytoczyła, to jest taki klasyczny model, z którym się paramy od, od iluś lat, czyli model dropshippingowy, który sam w sobie nie jest zły. Nie można powiedzieć, że to jest zły model. Firmy z niego korzystają, a raczej pośrednicy, ponieważ to ci, którzy sprzedają nam towar, my myślimy, że to są sprzedawcy. Natomiast absolutnie to sprzedawcy nie są, to są pośrednicy, a my kupujemy towar od, od przedsiębiorcy z, najczęściej z Azji. W związku z tym bardzo łatwo jest ocenić, czy mamy do czynienia właśnie z takim przedsiębiorcą, który taki model wybrał. On jest dość ryzykowny w przypadku zakupów właśnie telefonów komórkowych. To już samo w sobie sugeruje, że idzie on z Azji, zwłaszcza gdy mamy w, w regulaminie wpisane tego sklepu, czy też pośrednika, mamy wpisane, że towar idzie około trzydziestu pięciu dni, czy tam około pięćdziesięciu dni, albo że konsument zgadza się na to, że jest traktowany jako importer. To są takie wycinki z regulaminu, które wskazują, że trzeba mieć już zapaloną lampkę w głowie, że to może być problem, ponieważ ta cała pandemia nam pokazała, że ta sieć dostaw może być zaburzona. Jeżeli to płynie statkiem, bo to najczęściej płynie statkiem z Azji do Holandii czy do Belgii, ponieważ tam najczęściej są te towary przeładowywane, musimy się liczyć z tym, że ten towar przyjdzie później. W związku z tym jest taka zasada, że jeżeli mamy określony termin dostawy towaru, to czekamy do tego dnia, w którym ten towar powinien przyjść i wtedy możemy od umowy odstąpić. Jeżeli nie mamy takiego terminu, no to się przyjmuje, że w ciągu trzydziestu dni powinien nam ten sprzedawca ten towar dostarczyć. W tym przypadku mamy określony termin i mamy bardzo, jest to powiedzmy trzydzieści pięć pięćdziesiąt dni, więc czekamy te trzydzieści pięć pięćdziesiąt dni. Jeżeli tego nie ma, mamy pełne prawo wskazać temu sprzedawcy, nawet jeśli jest on pośrednikiem, ponieważ to też wchodzi w grę taki myk, o którym trzeba pamiętać. I jeżeli mamy podejrzenia co do tego, że ten pośrednik wykazuje wszelkie cechy sprzedawcy, czyli wprowadził nas w błąd. Wprowadził nas w błąd co do tego, że jest, że może on być mylony ze sprzedawcą, czyli on nas skojarzył, on przyjął płatność, na jego stronie było wszystko po polsku, pięknie, oferty były. Jakby tutaj możemy uznać, że mamy do czynienia z podmiotem, który stosuje nieuczciwe praktyki rynkowe i możemy wówczas takie roszczenia w stosunku do niego wysunąć. I wtedy to jest najczęściej faktycznie są to firmy z Wielkiej Brytanii, które są tymi sprzedawcami slash pośrednikami i są to firmy tutaj, tak jak lubię Polskę i Polaków, tak najczęściej są to firmy prowadzone przez Polaków z, z bardzo małym kapitałem zakładowym. Bardzo łatwo jest sprawdzić na stronach brytyjskich Companies House. Można bardzo łatwo sprawdzić, jak wygląda status tejże firmy, czym ona się zajmuje, jaki jest kapitał tego przedsiębiorstwa. Jeżeli jest on niewielki, to możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa uznać, że jest to firma, która może nas potencjalnie oszukać. I takie sprawy zdarzają się często i są one bardzo trudne do wygrania, ponieważ spotykamy się wtedy z murem, czyli taka firma z Wielkiej Brytanii twierdzi, ale my nie jesteśmy absolutnie żadnym sprzedawcą, odpowiedzialnym za brak dostawy jest firma X czy sprzedawca X z Hongkongu czy z Singapuru i proszę się, się kontaktować z nimi. A wiadomo, że taki przeciętny polski konsument, okej, skontaktuje się z tą firmą z Chin, tylko pytanie jest jedno, jak dojdzie swoich roszczeń? Tutaj już te możliwości są bardzo mocno ograniczone.
Możliwości są ograniczone, ale oczywiście konsument ma swoje określone prawa, z których może skorzystać. Tych spraw, tak jak pan wspomniał, związanych z dropshippingiem jest bardzo dużo. Częściej udaje się konsumentom wygrywać w takich właśnie sprawach czy też sporach z zagranicznym przedsiębiorcą.
Tak. Można powiedzieć, że to jest akurat przyjemne w pracy w Europejskim Centrum Konsumenckim, że większość spraw jest wygrywanych, a raczej powiedziałbym, że w takich sprawach zero-jedynkowych, czyli w których nie ma jakby przestrzeni na ocenę, czy to była kwestia uszkodzenia mechanicznego, czy to była kwestia jakby, w których nie ma miejsca na ocenę, czy to jest niezgodne z prawem. Tutaj, jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, w której mamy albo dostawę towaru, albo, albo brak dostawy, to sytuacja jest skrajnie prostsza, ponieważ mamy do czynienia z sytuacją klarowną. I tutaj, jeżeli jest to przedsiębiorca czy firma, która istnieje i która ma pewną renomę na rynku i nie jest powstała tylko po to, żeby oszukiwać, takie sprawy najczęściej, jakby można powiedzieć prawie zawsze udaje się wygrać, ponieważ w interesie każdej firmy jest to, tej, która jest rzetelna, jest to, aby tą sprawę rozwiązać. Ale jeżeli mamy do czynienia z firmami wydmuszkami, które też powstają jak grzyby po deszczu, to tutaj sprawa jest bardzo trudna i w takiej sytuacji najczęściej musimy odesłać do organów ścigania.
I tutaj podpowiedź dla wszystkich konsumentów. Ten model dropshippingowy nie jest z natury czymś złym, ale konsumenci powinni dobrze dobierać te sklepy, w których dokonują zakupów. To jest klucz do wszystkiego?
Myślę, że tak. Tak jak pani powiedziała, nie jest to model, który jest odradzany albo w jakiś sposób znienawidzony. Jest to model, który działa i działa on na dość szeroką skalę i jest on legalny. Przy czym w sytuacji, w której kupujemy towary z Azji albo po prostu kupujemy towary, które są drogie, a elektronika, umówmy się, nie jest towarem takim jak byśmy kupili podkładkę pod myszkę czy solniczkę. To jest towar, który jest w jakimś sensie luksusowy i dość kosztowny. I taki towar, który chcemy mieć, ponieważ jest tak drogi, że zależy nam na tym, żeby jednak do nas dotarł. W związku z tym warto, zanim dokonamy zakupu, sprawdzić samodzielnie status firmy, z którą chcemy wejść w stosunek prawny, lub też zadzwonić do nas. My jesteśmy w stanie pomóc w ustaleniu. Oczywiście nie możemy powiedzieć, czy iść w tą umowę, czy nie iść w tą umowę, czy kupić, czy nie kupić, ale możemy powiedzieć, jakie na, naszym zdaniem mogą istnieć przesłanki ku temu, żeby kupić, albo ku temu, żeby nie kupić.
To jest jedna z kolejnych spraw, które trafiają do Europejskiego Centrum Konsumenckiego. Kiedy konsument ma spór z zagranicznym przedsiębiorcą, nie może sobie z tym poradzić, w jakiej sytuacji może zwrócić się o pomoc do Europejskiego Centrum Konsumenckiego?
Konsument, który ma problem z przedsiębiorcą spoza Polski, może zwrócić się do Europejskiego Centrum Konsumenckiego w dwóch przypadkach. Na etapie przed zawarciem umowy, jeżeli będzie chciał wstępnie ocenić, czy warto wejść w stosunek prawny z jakimś przedsiębiorcą, ocenić, czy jest on wiarygodny, sprawdzić, czy nie, nie było na, na tego przedsiębiorcę skarg. Są też tacy przedsiębiorcy, których znamy bardzo doskonale i, i raczej byśmy odradzili korzystanie z ich usług. Dlatego to jest ten pierwszy krok, czy ta pierwsza sytuacja, z której możemy skorzystać z, z naszych usług, aczkolwiek z doświadczenia powiem, że bardzo rzadko ludzie to robią i raczej kontaktują się z nami w sytuacji, kiedy jest już problem. W związku z tym, kiedy jest problem, można się skontaktować z Europejskim Centrum Konsumenckim tylko i wyłącznie w sytuacji, w której mamy do czynienia z przedsiębiorcą spoza Polski, jesteśmy konsumentami, czyli osobami fizycznymi, którzy dokonali zakupu od przedsiębiorcy spoza Polski i mamy wyczerpaną ścieżkę reklamacyjną z danym przedsiębiorcą. Nie przyjmiemy sprawy, dopóki nie mamy dokumentu poświadczającego fakt, że konsument kontaktował się ze sprzedawcą. Nie musi być to być odpowiedź na jego reklamację, ponieważ często jest tak, że takiej odpowiedzi nie ma. Warto, żeby taki konsument, wysyłając nam skargę, czy to pisemnie, czy e-mailowo, bo są obie możliwości dostępne, aby pokazał nam, że faktycznie już starał się sam ten problem rozwiązać i mu się nie udało. Dzięki temu my, my mamy mandat ku temu, aby sprawą się zająć.
Jaką drogą można zwrócić się do Was o pomoc?
Są trzy sposoby, przy czym jeden jest sposobem, który nie gwarantuje złożenia skargi, czyli droga telefoniczna. Zawsze można z nami porozmawiać. Nasza infolinia czynna jest w dni powszednie od dziesiątej do czternastej i są to cztery godziny pełne rozmów, ponieważ ciężko się do nas, muszę to z przykrością stwierdzić, dodzwonić. Tych telefonów jest bardzo dużo. A to jest taka forma, która nie gwarantuje złożenia skargi, bo złożenie skargi gwarantuje złożenie nam pisma drogą pocztową lub też e-maila. Mamy takiego e-maila, który od razu, tak z automatu, gdy konsument wysyła nam e-maila na adres e-mailowy podany na naszej stronie internetowej, taki e-mail wchodzi jako skarga od razu do naszego systemu teleinformatycznego, a zatem już jest to skarga, czyli można powiedzieć, że zaczynamy procedowanie od razu.
W jakich krajach możecie pomóc?
Możemy pomóc w krajach Unii Europejskiej plus Norwegia, Islandia i od niedawna Wielka Brytania.
Skupiając się na zakupach u zagranicznych przedsiębiorców, przy jakiego typu problemach możecie pomóc? To są problemy z towarami, które nie spełnią naszych oczekiwań?
Tak, to są towary, które nie spełniają naszych oczekiwań i mogą być traktowane jako towar, który jest niezgodny z umową. Tutaj to jest ta pierwsza kwestia. Mamy definicję tego, co jest towarem, który jest niezgodny z umową, więc jesteśmy w stanie ocenić, czy jest to towar niepełny, czy jest to towar uszkodzony, czy jest to towar, który się nie nadaje do, do celów, do których powinien być używany. To jest kwestia odstąpienia od umowy. To jest taka instytucja, która jest dość powszechnie używana przez polskich konsumentów i często jest ona odmawiana przez sprzedawców.
Często niesłusznie, a często słusznie, więc tutaj też jest kwestia, żeby rozdzielić, kiedy możemy od tej umowy odstąpić, kiedy nie możemy i kiedy mamy rację, twierdząc, że możemy lub nie możemy. To są już inne sytuacje. Brak dostawy towaru to jest też kolejny problem, który najczęściej udaje się rozwiązać, ponieważ z doświadczenia powiem, że wystarczy skontaktować się z firmą i jakby wspomnieć jej, że słuchajcie, ale nie ma tego towaru, który obiecaliście w ciągu tylu a tylu dni i zapewniam, że najczęściej jest tak, że ten towar w końcu się znajduje lub się nie znajduje, ale jest zwrot pieniędzy robiony. To są takie, można powiedzieć, w tej, na tej płaszczyźnie zakupowej, to tutaj króluje odzież, obuwie i właśnie te trzy tematy.
To, co bardzo istotne dla każdego konsumenta, to podkreślenie, że ten każdy konsument w przypadku także zakupów zagranicznych ma swoje prawa. O czym jeszcze powinien pamiętać właśnie ten konsument, gdy przed nim spór z zagranicznym przedsiębiorcą? Jakie są te kluczowe kwestie?
Zacząłbym od kwestii sprawdzania wiarygodności sprzedawcy, z którego usług chcemy skorzystać. Bardzo często trafiają do nas skargi, które, których w ogóle nie powinno być. Czyli mamy klienta, konsumenta, który dokonał zakupu na stronie internetowej, na której nie miał w ogóle prawa wejść. Czyli jest to przedsiębiorca, czy też osoba jakaś, oszust czy cwaniak, który od razu widać po stronie internetowej, że nie jest to strona, która grzeszy wiarygodnością. Każdy z nas powinien, zanim dokona zakupu, starannie sprawdzić, jakie informacje są podawane na stronie internetowej, czy są tam informacje, które wskazują na to, z kim umowę zawieramy, w jakim terminie będzie ona zrealizowana, jaka jest cena, czy jest to cena łączna, czy jeszcze są jakieś podceny, jakie są możliwości składania reklamacji, czy jest formularz do odstąpienia, czy jest formularz do reklamacji, jak jest przetłumaczony regulamin, albo czy w ogóle jest regulamin dostępny na stronie i z kim mamy do czynienia, bo często jest tak, że od razu widać, że jest to podmiot z Chin, co nam później, w późniejszym etapie mocno ogranicza czy wiąże ręce, ponieważ nie ma w Polsce takiego podmiotu, który by pomagał w sporze z azjatyckim przedsiębiorcą. To jest ta podstawowa kwestia i gdyby ta ostrożność, bo to nie jest nic skomplikowanego, wystarczy tak naprawdę na, brzydko mówiąc, swojski rozum ocenić, czy to jest ta firma, z którą chcemy zawrzeć umowę, czy której chcemy wysłać pieniądze. Jakby jest bardzo prosto zobaczyć, czy ta firma jest wiarygodna. Jeżeli nie, nie jesteśmy pewni, możemy dzwonić do Europejskiego Centrum Konsumenckiego, które jest w stanie powiedzieć takiemu konsumentowi, czy faktycznie taki przedsiębiorca jest legalnie zarejestrowany w jakimś kraju Unii Europejskiej i czy jest to podmiot, który jest podejrzany lub nie. Tak, to jest taka podstawowa zasada, której stosowanie bardzo mocno ograniczyłoby ewentualnie późniejsze problemy.
Weryfikujmy, sprawdzajmy. To oczywiście jest bardzo istotne. A jeżeli już pojawi się jakiś problem z zakupami u zagranicznego przedsiębiorcy, pamiętajmy, że mamy swoje prawa i powinniśmy tych praw dochodzić. To chyba kluczowe.
Absolutnie tak, jest to kluczowe. Każdy konsument w Polsce czy w Unii Europejskiej dysponuje takimi uprawnieniami, które wyróżniają tą Unię Europejską na tle innych, powiedzmy, krajów czy innych obszarów, tym, że poziom tej ochrony jest bardzo wysoki. W związku z tym warto też pamiętać o tym, że Komisja Europejska finansuje taki projekt jak Europejskie Centra Konsumenckie i właśnie po to są te Europejskie Centra Konsumenckie, aby taką edukację, taką wiedzę na temat przepisów czy uprawnień konsumenckich nam wyjaśniać. Mnóstwo informacji jest dostępnych bezpłatnie na stronach internetowych, czy to Europejskiego Centrum Konsumenckiego, czy to Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, czy to wielu innych instytucji. Także jest to wiedza ogólnie dostępna, a zatem jeżeli nie jesteśmy pewni tego, czy mamy do czegoś prawo, warto jest zadzwonić i skonsultować się z bezpłatnie oczywiście z, z prawnikami, którzy pracują w instytucjach konsumenckich, aby być pewnym i aby być nakierowanym na odpowiednie tory.
O tym wszystkim opowiadał Karol Musz, koordynator Europejskie Centrum Konsumenckie w Urzędzie Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Agnieszka Kopacz-Domańska, do usłyszenia. Podcast został zrealizowany przez Fundację ProPublika w ramach zadania Poradnictwo Konsumenckie dwa zero w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego dzięki finansowaniu ze środków Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów.